Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony, kochani. Dzisiaj chciałbym z Wami pogadać na temat Bitcoina, a mianowicie na temat, co się ostatnio wydarzyło, tak? Co się wydarzyło i co to pokazało. Popatrzcie, był ogromny spadek Bitcoina, tak? Jeszcze w sierpniu dwanaście tysięcy, a przepraszam Was, dwanaście tysięcy e, dolarów w sierpniu, a ostatnio, no kilka dni temu dosłownie, siedem tysięcy trzysta. Spadek niesamowity przez te kilka miesięcy i później mija dwie doby, a Bitcoin rośnie do kwoty dziesięć tysięcy trzysta. dziesięć tysięcy trzysta dolarów, czyli trzy tysiące tak naprawdę w dwadzieścia cztery godziny wzrost. I teraz to świetnie pokazało, jak ten rynek jest naprawdę nieprzewidywalny. Jak ten rynek naprawdę wygląda, tak? I do czego zmierzam? A zmierzam, zmierzam do tego, o czym mówię bardzo często, czyli zwykle mówię o tym, że warto, moim zdaniem bynajmniej, skupić się na tym, aby po prostu mieć tego bitcoina i po prostu sobie go dokładać. Cały czas sobie go dokładać. Nie, niezależnie od tego, jaką ty masz kwotę, jaką ty kwotę, e, tak naprawdę dokładasz, ale ważne jest to, że to robisz. I trzymasz długoterminowo. Nie krótkoterminowo, tylko długoterminowo. Dlaczego to jest tak istotne? A to z tego względu, że gdy tak robisz i nie wkładasz, nie wiem, jakichś kwot, których tak naprawdę nie możesz wydać, albo bierzesz na przykład kredyt na kryptowalutę, albo jakieś pożyczki i tak dalej i na przykład bierzesz dzisiaj, e, myślisz, że będzie wzrost, spada i nagle jesteś w czarnej D, tak? A robisz to w ten sposób, że po prostu, nie wiem, ze swoich zarobków, ze swojej wypłaty, z jakiejkolwiek sumy na przykład odkładasz sobie dziesięć procent albo pięć procent, tak? I cały czas stopniowo sobie dokładasz. I wtedy, jeżeli masz spadek, tak jak było to przez te trzy miesiące, cztery tysiące, pięć tysięcy dolarów, nie robi to na, na ciebie większego wrażenia, ponieważ ty wiesz wtedy, że jak są spadki, to jest warto na przykład dołożyć więcej, prawda? Ale nie boli cię to tak, jakbyś zainwestował dużą kwotę, chciałbyś szybko zyskać, a straciłeś. Tylko po prostu trzymasz to długoterminowo.
Wiesz, że jest to przyszłość, wiesz, że ma to potencjał długoterminowy i to po prostu trzymasz długoterminowo. I to jest wtedy najbardziej istotne, bo jeżeli bawisz się w takie kup, sprzedaj, kup, sprzedaj i tak dalej, że tak będziesz robił, no to wtedy e, sprawa się dużo bardziej komplikuje. Ja osobiście tego nie polecam, ale patrząc, patrząc na ostatnią sytuację, która była właśnie, miała miejsce teraz tak naprawdę na rynku, że nagły wzrost praktycznie trzy tysiące dolarów, to sami widzicie, że nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. Być może są osoby, które naprawdę tak siedzą w tym rynku, naprawdę tylko tym się interesują i już kilka lat w tym siedzą i naprawdę wiedzą pewne rzeczy, których być może my nie wiemy, prawda? I wiedzą, że będzie duży wzrost, na przykład. Ale moim zdaniem jest to mało prawdopodobne, że ktokolwiek e, na przykład przewidział to teraz, że będzie wzrost trzy tysiące e, dolarów. Naprawdę, no kto by to przewidział? Masa jest ekspertów, znaczy ekspertów, no tak siebie nazywają ekspertami, ale ekspertami tak naprawdę nie są, tak? Bo widzicie, nikt tego tak, tak naprawdę nie jest w stanie przewidzieć. Tam niby było, że jakieś wydarzenie w Chinach i tak dalej, coś tam, że to mogło mieć na to wpływ. Jasne, ktoś po prostu e, potrząsnął rynkiem, tak? Ktoś po prostu zabawił się, można tak powiedzieć, i nagły wzrost trzy tysiące dolarów bitcoina, tak? Jaka jest moja strategia na to wszystko? A taka jak zawsze Wam mówię, czyli trzymam po prostu daną, po prostu trzymam swoje bitcoiny na portfelu, tak? I dokładam, i sobie dokładam, tak? I jak popatrzycie sobie na skalę bitcoinową, na analizę e, kilkuletnią, to, o przepraszam Was, to zobaczycie, że bitcoin mimo wszystko ma tendencję cały czas wzrostową. Bo przede wszystkim jest go coraz mniej, wydobywa się go coraz ciężej i no tutaj wiadomo, teraz wydobycie jeszcze się zmniejszy w dwa tysiące dwudziestym roku, a, ale jest go coraz mniej i ja widzę wydarzenia na całym świecie. Widać wszystko, co się dzieje. Widać, że to idzie w tym kierunku, aby to była metoda płatności w wielu krajach i tak dalej. Już jest w kilku, ale idzie to cały czas do przodu. I ja na przykład wierzę w to, że Bitcoin będzie spokojnie wart za sztukę nie dziesięć tysięcy dolarów, a sto tysięcy dolarów. No i wtedy, jak ja sobie teraz na przykład rok, dwa, trzy będę cały czas go zbierał, w pewnym stopniu, prawda? To nawet wystarczy odkładać, nie wiem, sto złotych na tydzień, tysiąc złotych miesięcznie. Po prostu kwotę, jaką sobie możesz na to przeznaczyć, odkładać tam, odkładać tam. Dlatego widzisz, ja robię to, co robię. Robię, e, chodź malutki, jestem z psem na spacerku. Robię zarabianie w internecie, robię biznes e, online, na którym zarabiam, utrzymuję się z tego już ponad trzy lata i dzięki temu, że tam zarabiam, robię biznes, prowadzę biznes networku, Też inwestuję w różne rzeczy i dzięki temu odkładam sobie właśnie na przykład w krypto, tak? Na przykład w krypto, tak? Jakiś tam procent. Jak pracowałem na etacie, jeszcze tego nie robiłem, miałem troszeczkę inne myślenie wtedy, a teraz tak robię i naprawdę jest bardzo dobrze. To jest moja strategia właśnie, zarabianie w internecie, biznes online różnego rodzaju, nie mówię, że jeden czy dwa, różnego rodzaju inwestycje, e, budowanie networku tak samo, bo network marketing sieciowy jest moim zdaniem naprawdę czymś wspaniałym e, dla każdego, bo można zacząć z małą kwotą i można też zrobić fajną robotę i zarabiać duże pieniądze i wtedy masz możliwość taką, że sobie możesz odłożyć na to czy na to, na bitcoina czy na inne kryptowaluty, jakie tam uważasz, prawda? I to jest właśnie moja strategia. Tak to się prezentuje. Wierzę, że bitcoin to przyszłość, że kryptowaluty to przyszłość, e, różnego rodzaju oczywiście i że ma to ogromny potencjał. Patrzmy na to długoterminowo, nie krótko. Jeżeli chcesz się bawić, kup, sprzedaj i tak dalej, trading, jasne, możesz, pewnie, że tak. Być może e, będziesz siedział w tym na tyle długo, że e, będziesz bardziej na plus niż na minus, a, ale jest to też temat, który się trzeba interesować, tak jak wszystkim. Jeżeli chcemy osiągnąć dużo w jakiejkolwiek dziedzinie, no to musimy w tym siedzieć cały czas. Tak samo w sprzedaży, w networku, e, tak samo w tradingu i tak dalej, tak? Są wykresy, nie wykresy. Ru- ludzie naprawdę e, e, siedzą w różnych branżach i, i zarabiają wszędzie duże pieniądze, ale w jakiejkolwiek branży, o jakiejkolwiek branży byśmy nie mówili, w każdej branży trzeba się zaangażować, prawda? A jeżeli jesteś osobą, na przykład inwestorem, na przykład jesteś osobą, która zaczyna swoją przygodę z kryptowalutami, z bitcoinem, z biznesami może online, e, zarabianiem w internecie i tak dalej, no to tutaj bym raczej polecał właśnie po prostu założyć sobie portfel, e, bądź kupić sobie portfel sprzętowy, Trezor czy Ledger i na takim portfelu sobie odkładać swoje bitcoiny. I to jest naprawdę moim zdaniem świetna sprawa. Warto to robić. Teraz mamy za chyba bodajże dziewięć tysięcy sto, bo był duży wzrost, później był znowuż mały, mały spadek, teraz jest bodajże dziewięć tysięcy sto bitcoin za sztukę. Tak to wygląda. Nieprzewidywalny, może się różnie dziać, a jak trzymamy długoterminowo, jak sobie odkładamy na spokojnie, nie boli nas to, czy rośnie. Oczywiście cieszymy się, gdy rośnie, jasne, ale nie boli nas to, gdy spadnie, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące dolarów. Jest to fajne światełko wtedy, aby być może dokupić więcej, jeżeli mamy wolne środki, prawda? Dzięki wielkie, mam nadzieję, że dało Ci jakąś wartość, że coś sobie być może uświadomiłeś w tym wideo, tym nagranie. Mówię o swoich doświadczeniach, swoich przemyśleniach na temat świata, nowości, biznesu online, zarabiania w internecie i tak dalej. I mam nadzieję, że zasubskrybujesz mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Oczywiście Cię do tego zachęcam. A ja podziwiam, spaceruję. O, ciągnie mnie mały. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Do usłyszenia na następnym materiale. Hej!